Lubisz przejebać nos?
Co no?
Zdarzy się. No.
Głowski, bo cię będę musiał zwolnić, jak Kasjo swemu.
No, no. Próbował, no i zobacz, gdzie jestem ja, gdzie jest on.
Misio mówi, że ma coś do przekazania dla wszystkich.
Tak.
Śmieszne, śmieszne. Jeszcze jednego misia brakuje.
Kolejną walką, która budzi wielkie emocje, jest Japczan kontra Bonus BGC. Walka petarda. Najbardziej oczekiwany debiut streamerski i najbardziej oczekiwany powrót. Co by nie powiedzieć, twój przeciwnik jest o wiele bardziej doświadczony, co możemy też zobaczyć w zestawieniu w Fortunie oficjalnym bookmacherze. 1,65 na Bonusa, 1,98 na ciebie. Jaka była twoja pierwsza myśl w głowie, gdy otrzymałeś propozycję walki z legendarnym łazarskim gladiatorem?
Pierwsza moja myśl, szczerze, że dostałem jakąś szmatę do rozjebania.
Też dostawałem strasznie dużo spamów od swoich fanów, coś tam, wiesz, że ty jakimś nieletnim ludziom swoje przyrodzenie wysyłasz. Jak to, mordo, było? Powiedz tak, zapytam się wprost po prostu. Nie szokuje mnie, ale pytanie, ta osoba była nieletnia rzeczywiście? Miała to 15 lat, jak to ludzie mówią?
Nie, nie miała tyle.
Japczan, powiedz mi, jak to jest, bo gdzieś tam ostatnio słyszałem, że ty mówisz, że Malik cię nawet nie obserwuje. O co chodzi?
No, każdy zawodnik dostał followa na Instagramie, tylko ja nie dostałem po ogłoszeniu.
Może przez to jesteś wyróżniony?
Jeszcze raz?
Może przez to, że właśnie nie obserwuję, jesteś wyróżniony.
Chujowe <laughs> wyróżnienie. Wolałbym na odwrót.
Nie pamiętam dokładnie, gdzie to było, ale z twoich ust padło, że wszyscy youtuberzy, że jesteś w stanie się bić ze wszystkimi youtuberami, bo to pizdy, coś takiego. Nie pamiętam, kiedy to dokładnie było, ale gdzieś koło konferencji, jak walczyłeś na fejmie, nie pamiętam, z Kasiem albo ze Strollowanym.
No to jestem w stanie, no bo ty jesteś jednym z mocniejszych youtuberów i przyjąłem to wyzwanie, to jakby wszystko się zgadza cały czas.
No i właśnie zobaczymy, czy są pizdami, także walczę w imię youtuberów.
Dobra, no to zweryfikujemy to wtedy, tyle.
Jesteś generalnie hipokrytką i to mnie wkurwia w tobie, bo już nie wiem, czy ty jesteś seksmasterką, czy ty jesteś Lil Masti, czy ty jesteś zapaśniczką, nie wiem po prostu. No i ja się tak motywuję do tej walki, po prostu chcę wygrać z hipokrytką i generalnie wkurwia mnie twój ryj.
No to hipokrytka.
Nie spodziewaliśmy się, że pierwszy ryj wyjdzie od sportsmenki, nie? Proszę.
No to Ewa, powiedz mi, jak się czujesz, że hipokrytka i seksmasterka ci wpierdoli? W ogóle jak się czujesz jako...
Czuję się doskonale, bo ty tak uważasz, a ja po prostu ukręcę ci tam łeb.
Jak ty w ogóle się czujesz jako zawodowiec z wielkimi osiągnięciami, siedząc tutaj razem z nami przy stole, siedząc razem z seksmasterką, że twoja kariera zawodowa doprowadziła cię do tego, że siedzisz z seksmasterką przy stole? Jak ty się...
Ja już odpowiadam.
Ale tak szczerze, wiesz...
Już odpowiadam, dziękuję, że tak się martwisz.
Tak szczerze, no odpowiedz po prostu, jak się czujesz, że jesteś takim zawodowcem.
No, jak się zamkniesz, to odpowiem, tylko że daj mi dojść do głosu. Więc czuję się doskonale, dlatego że w boksie osiągnęłam już wszystko. Wiesz, nie osiągnęłam tego cyckami ani dupą, nie jeździłam na rowerze na golasa, nie wskakiwałam do wody. Ty tam będziesz moją foczką. Pamiętasz taki filmik, jak wskakiwałaś nago do wody i mówiłaś, będę waszą foczką. Ła, ła, ła. To ja właśnie, to ja tam będę.
No i właśnie taka foczka usiądzie na tobie i ci wpierdoli.
To ja będę tam rekinem i cię po prostu pożrę. Ty nie masz pojęcia, lewy prosty w nos i po prostu padasz.
Jest kilka walk, na które na pewno będę patrzeć z większym zaciekawieniem, ale w zasadzie no, ten main event dosyć ciekawy jest. Tutaj mamy jedną stronę, która bardzo lubi McDonalda jeść, a tutaj mamy drugą osobę, która się pilotami do TV lubi bawić, na przykład między innymi. Pilotami telewizyjnymi. I w zasadzie jest takie zestawienie dosyć ciekawe w moim odczuciu.